Dzień dobry. Ja jestem Marcin i chciałem dzisiaj trochę poopowiadać o ciężarówkach. Kilka dni temu obejrzałem na kanale Miłośnicy Czterech Kółek odcinek, który nagrał Michał, czyli Łysy, na temat zakazu wyprzedzania. Oczywiście ja Łysego lubię, szanuję, oglądam, lajkuję i tak dalej. Dla mnie jest gość i to nie ma na celu żadnego jakiegoś czepiania się czy coś, bo użył bardzo fajnych argumentów, ale chciałbym to tak jakby trochę uzupełnić, bo będę mówił o rzeczach tak jakby tutaj z wewnątrz, z bycia kierowcą, tego jak ja to widzę. Bo wszyscy biją pianę, jaki ten przepis jest głupi i tak dalej, i tak dalej. Ja również tak uważam. Uważam, że został stworzony bezsensownie. Stworzyli go tacy sami specjaliści i eksperci, jakich mieliśmy od maseczek, COVID-u, wojny, inflacji i tego całego badziewia, które trwa dookoła. Czyli żadni eksperci, powołani po prostu na zasadzie kolesiostwa. I tutaj w tym przypadku dzieje się dokładnie tak samo. Podejrzewam, że ten przepis został stworzony przez ludzi, którzy w życiu nie siedzieli w ciężarówce, a dla nich ciężarówki i cała ta bajka, nie wiem, ciężarówki rozpoznają po kolorach kabiny, nie? Dla nich to jest to taka duża ta stodoła, co jedzie sobie autostradą i tyle. I gdy posłuchałem tych argumentów, które były i całej tej historii, które były na kanale u Łysego, to pomyślałem sobie, że warto to uzupełnić właśnie <clears throat> tak jakby z naszej, czyli perspektywy kierowców ciężarówek i powiedzieć parę słów. Pierwsza rzecz, od której zacznę i najważniejsza według mnie, jest taka, że wszyscy powinniśmy zdać sobie sprawę, że gdyby nie ciężarówki i ludzie pracujący tutaj, na tym miejscu, to wy i my i wszyscy chodzilibyśmy nadzy, głodni i bezdomni. I uświadomcie to sobie. To cała gospodarka opiera się na transporcie. Bez niego nie istnieje. Jak towary nie zostaną przewiezione i dostarczone, w sklepach będą puste półki. Więc rzucanie mięchem w kierowców, że są tacy, śmacy i owacy, tak, jest właściwe i nie jest. Bo każdy zawód, każdy posiada takich cepów.
Wśród lekarzy, wśród prawników, wśród księży, wśród urzędników każdy znajdzie cepa. Każdy z nas ma przykład jakiegoś cepa, którego napotkał. Pani w sklepie była niemiła i zachowała się tak, jak nie trzeba. Arogancki lekarz, który wyciągnął łapę gdzieś tam nie, tak jak nie trzeba. W każdej dziedzinie znajdziemy ludzi, którzy w jakiś sposób ściągają złą energię i zły wizerunek na wykonywany zawód. Tutaj zgadzam się w 100%. W 100% zgadzam się, że większość kierowców ciężarówek to ludzie, którzy uzyskali uprawnienia do prowadzenia pojazdów ciężarowych, ale nie mają nic wspólnego z całą magią, z całą fajnością tego zawodu. Nie? Reprezentują w najgorszy możliwy sposób. Tyle. Takie jest moje zdanie. Staram się to zmieniać swoją postawą, ale no ja sobie żyję po swojemu i szczerze mówiąc mam całą resztę gdzieś. I teraz dziwi mnie, że ludzie, którzy tyle mają do powiedzenia w internecie, czyli kierowcy ciężarówek, na temat każdej, nie? Kłócą się o najmniejszą pierdołę, wspierają się o przepisy, czy tacho tak, czy śmak, czy owak i tak dalej, a nie potrafią zawalczyć o swoje warunki pracy, o godziwe warunki pracy, bo Ameryka, czyli moje wymarzone miejsce do życia, kieruje się trochę innymi zasadami. Przy wielkich odległościach, przy braku ograniczenia prędkości, no tam jest ograniczenie, ale zupełnie inne, można to obejść, bla, bla, bla i tak dalej. Nie będziemy się w to zagłębiać. Stawka za kilometr ma jak najbardziej sens w Stanach, nie? Bijesz dużo kilometrów, są duże przebiegi i tak dalej, i tak dalej. Masz możliwość zarabiania kasy. W Europie, gdzie jesteś ograniczony tachografem, ograniczenie prędkości do 90, do 80, czas pracy, wszystkie te przepisy i tak dalej, i tak dalej. To jest jakiś absurd, że kierowcy zgadzają się na jazdę za kilometr. Na godzinę. Tak, tak jak ja pracuję w Anglii. Mam płacone za godzinę, mam gdzieś, czy jest korek, czy ktoś mnie nie chce rozładować, czy coś tam, coś tam. Nieważne. Spędzam czas w pracy, mam płacone za kilometr. Za godzinę. Fu. Za godzinę. Cała Europa jeździ na stawce kilometrowej, więc w momencie zakazu wyprzedzania ktoś wam zabrał kasę. I nic? Nie tupniecie nóżką? Nie walniecie ręką w stół? Kurde.
Ludzie, popatrzcie, bo nikt sobie nie zdaje sprawy z tego, że nie ma dwóch takich samych ciężarówek, które jadą z tą samą prędkością. I już tłumaczę dlaczego. To jest prosty myk do zrobienia. Jedziesz na kalibrację tachografu na łysych oponach, na zużytych. Ustawiasz tachograf na 90 km na godzinę, wyjeżdżasz z kalibracji i jedziesz wymienić te opony na nowe. Obwód koła się zmienia, tak? On jest, kurczę, to jest taka różnica, z 5, 6, 8 cm, nie pamiętam, kiedyś to mierzyłem, nieistotne. I momentalnie tachograf dalej pokazuje 9 dych. Ale ty jedziesz 9,4, 9,3, od razu ta prędkość wzrasta. Ja wiem, że to są dla kierowców osobówek to są wartości nieistotne. Uwierzcie mi, że to są wartości, które oszczędzają czas i powodują, że często gęsto możemy bez pauzy, bez jakiegoś szukania parkingów na przerwę i tak dalej, na strzała dolecieć, rozładować się i tak dalej, i tak dalej. Przykłady z życia? Proszę bardzo. Miałem robotę, gdzie na strzała trzeba było dojechać z Liverpoolu do Londynu, gdzieś tam na wschodnią część ringu. Czas jazdy jakieś 4,20, 4,15. Trzeba to było zrobić na strzała. Więc w firmie był jeden DAF, który był ustawiony na 9,4. I tylko ten DAF latał tam, bo nim można było to zrobić tam w 4 godziny 15 minut na strzała, bez zatrzymywania się, nie? Każda inna ciężarówka 4,35, tam to jakieś były takie różnice, że nie woleli nie ryzykować. Drugi przykład. Jeździłem, długo miałem na stanie Volvo, które ustawione 90, realnie nawigacja i tam jakieś aplikacje w telefonie pokazywały 86 na godzinę. Jechało to Volvo. Prosty przykład. I w firmie często, w innych firmach, czy tam w tej właśnie, była akcja, że jak wiedziałem, że jadę na Szkocję czy na Londyn, to zawsze żeśmy się tam kłócili czy prosili o dajcie szybsze auto, żeby to obrobić w lepszym czasie i się nie martwić o to, czy wrócę, czy nie. Czy mi tam gdzieś czasu nie zabraknie, czy drugiej pauzy nie będę musiał kręcić. To są szczegóły techniczne. Ale chyba rządzący o tym nie wiedzą, nie? No bo kto im miał powiedzieć? No przecież eksperci, którzy pokończyli studia rzekomo w tym kierunku, no w życiu nie siedzieli w troku i oni nie mają zielonego pojęcia, że tak to działa.
I teraz pomyślcie sobie, że niech te ciężarówki wszystkie będą ustawione na 80. One nie jadą realnie 80. Jedna będzie mogła jechać 82, ale druga będzie jechała 76. I ten kordon, który się stworzy na autostradzie, będzie jechał jak najwolniejsza ciężarówka. Super. Osobówki lecą 140. Tu któryś będzie leciał 7,5. Spora różnica prędkości, nie? Następna rzecz, o której rządzący również nie pomyśleli, że kurczę, najprostszy przykład. Niech jakiś dziad trans 440-konnym manem, załadowanym 26 tonami stali, zobaczy delikatne wzniesienie. Delikatne. Wiem, co mówię, jeździłem takim parchem. Przecież ten samochód zejdzie do 30 czy 40 na godzinę. I co? Cała reszta z tyłu za nim również? Zajebiście. Po prostu bomba. To nie zmienia faktu. Ja się nie czepiam tego mana, bo i 500-konna Scania czy Volvo też, gdy zobaczy góreczkę, też troszeczkę odpuści, nie? Też będzie jechało wolniej. I teraz nie ma nic gorszego dla ekologii, dla ekonomii, jak musieć zwalniać pod górkę, bo ktoś jest wolniejszy przed tobą, nie możesz go ominąć, idziesz pędem, jesteś napędzony, masz ten ciąg, masz siłę, no i musisz wyhamować, bo jedzie ktoś 40 i tak dalej. Brawo. To jest, uważam, majstersztyk całej tej ustawy, całego tego przepisu. Jestem fanem Dakaru, rajdu Dakar. Tam jest bardzo prosta zasada, jak ktoś jedzie przed tobą wolniejszy. Jest system, który ostrzega zawodnika, że dogonił go ktoś szybszy. Jakiś tam sygnał dźwiękowy. Możecie zobaczyć na onboardach z wewnątrz samochodów, nie? Jaki jest problem, żeby ukarać tych szeryfów, czy rozstawić w końcu po kątach tych szeryfów, którzy nie zdejmie oczka dwóch, bo tutaj Łysy w programie, w swoim odcinku mówił, że 5-6 oczek w dół. Kurde, uwierzcie mi, z perspektywy praktyka, gościa, który kręci te kilometry, i mogę to udowodnić nagrywając taki filmik. Dwa oczka w dół i ciężarówka, która nas wyprzedza płynnie, nie wiem, manewr zajmie 10-15 sekund, nie? Płynnie nas wyprzedzi, pojedzie dalej. Dwa oczka w dół. Na czasie moim jazdy w żaden sposób to nie wpływa. Nie zmieni to nic. Mam to sprawdzone wielokrotnie, Szkocja, Londyn i tak dalej, oba kierunki. Nie zmieni to nic. Za chwilę będzie jakiś spadek czy coś na drogę, nie? Zresztą to nie jest taka różnica w prędkości, żeby coś tam się przez kilka sekund wydarzyło. I teraz Wracając do tego momentu, że do tego tematu, tego wątku, że jedzie kordon ciężarówek z prędkością najwolniejszej, Łysy obliczył, że jest to jakieś, może nawet dojść do 700 km tygodniowo. No to w momencie, kiedy macie płacone za kilometr, to ktoś was właśnie okradł. Okradł was w najbardziej bezczelny i możliwy sposób, ponieważ to też nikt z ludzi otaczających nas kierowców nie do końca sobie zdaje sprawę, jakie to jest życie. Co oznacza 3 tygodnie w trasie, co oznacza spanie w tej budzie, co oznacza jedzenie z tych misek, jak wyglądają prysznice i tak dalej. My naprawdę dużo poświęcamy i to jest naprawdę ciężki kawałek chleba. I teraz, kiedy rządzący otaczają nas masą przepisów, za wszystko jesteśmy karani. 5 minut gdzieś tam przewalisz czas, zatrzyma cię ITD, WOSA, niemieckie bagiety, czy tam inne jakieś francuskie żabojady. Od razu się liczy w setkach euro, nie? Od razu. Mandat idzie i się nikt nie tarabani z tym. I w tym momencie polski rząd wprowadza taki przepis, rypie każdego kierowcę na... Nie wiem, nie chcę tego przeliczać. Sami sobie przeliczcie. Wiecie, jakie macie stawki za kilometr, wiecie, jak jeden dzień, można powiedzieć, pełny wam ucieknie tygodniowo, ile to jest kasiory. Wracając do wątku tego z Dakaru, że na rajdzie jest system, który ostrzega cię, że dogonił cię ktoś szybszy. Jeżeli zaczynają się wyprzedzać dwie ciężarówki, te ciężarówki są i tak obłożone różnymi gadżetami, za które firma musi zapłacić, żeby dana ciężarówka mogła wyjechać na drogę. Na przykład tutaj w Anglii jakiś czas temu była akcja, że wszystkie miały mieć pomontowane zewnętrzne kamery, żeby wjeżdżając do Londynu, a czy tam jest chyba przepis nawet taki, że nie można wjechać do Londynu nie mając kamer zewnętrznych. Musisz widzieć, co się dzieje po twojej lewej stronie, żeby broń Boże tam gdzieś nie zgarnąć jakiegoś rowerzysty. To kierowca ma się martwić ciężarówki o rowerzystę, ale nikt nie wprowadził przepisów, czy nikt nie uczy rowerzystów, żeby no nie pchali się tam pod koła, żeby, no bo to waży 40 ton, rowerzysta z rowerem waży powiedzmy 90, 100, tak? 70, to zależy kto jedzie, nie? I nikt się tym nie przejmuje, tak? Można zauważyć na europejskich ciężarówkach ilość tego plastiku naczepionego na przedniej szybie, odpowiedzialnego za płatności na autostradach, tak? Musisz mieć na każdy kraj, tam nie wiem, chyba teraz się to zmieniło, ale nieistotne. Kamery, to, tamto, tracker, tak? W każdej ciężarówce masz system śledzenia. Tutaj mam tak, że Szef w firmie czy menadżer widzi nawet, w jakim położeniu jest pedał gazu, hamulca w danej sekundzie, gdzie jestem co do metra i tak dalej, i tak dalej. Pełna telemetria. Dlaczego nie wykorzystać tej techniki? Mamy szeryfa, który jedzie, nie chce zwolnić, dwie ciężarówki zaczynają się wyprzedzać. Przecież to na tym polega zawodowstwo, żeby ogarniać temat bardziej niż cała reszta. No i teraz, drogi szeryfie, dwa oczka w dół. Nie zdjąłeś? Dolatuje nieoznakowany radiowóz, ściąga cię, sprawdza tacho, tam tu telemetrię, trackera. Gościu, od 4 kilometrów nie zdjąłeś nawet, kurde, oczka z prędkością, z tempomatu. 506 punktów. Szybciutko by się wszyscy nauczyli kojarzyć, co się dzieje dookoła. Więc to jest dosyć proste, wydaje mi się, w rozwiązaniu tego problemu, tego wyprzedzania. Jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy, chyba najważniejszej. Podatek drogowy płaci się w paliwie, nie? Ciężarówki zużywają najwięcej tego paliwa, jednak. Plus wszystkie pojazdy powyżej 3,5 tony płacą jakiś tam podatek taki roczny, który nie jest mały. Plus podatek drogowy, podatek kolejny jest ściągany z tych wiatoli wszystkich i tak dalej, nie? No to taka ciężarówka, już wymieniłem 3 podatki, które płaci drogowe. No to myślę, że kurde, przydałby się jeszcze jeden pas na tych polskich autostradach, nie? Ja jeżdżę po Anglii, ale jestem Polakiem, ja jestem sercem cały czas tam, tutaj tylko pracuję. I tutaj, nie wiem, no w tej chwili jadę M6, są 4 pasy. Za chwilę tam gdzieś dalej będą 3, później znowu będą 4, bo oni cały czas to rozbudowują. Naprawdę jest, te główne autostrady, północ, południe, wschód, zachód, to one wszędzie mają 3 pasy. 3, 4, nie? I tu jest problem, bo jak dwie się wyprzedzają, a kolesie z osobówek z gąbką zamiast mózgu tworzą korek z tyłu za ciężarówką, która wyprzedza, bo oni mają tak tam gdzieś tam zakodowane, że nie można zjechać na ten prawy, bo on jest za szybki. Nie? I on tak się będzie ciągnął za ciężarówką, tam z tyłu się zrobi korek, ale nadal jeden pas jest wolny. Nie? To jest kwestia tutaj tej mentalności, to już się w to nie zagłębiajmy, to jest temat na osobny odcinek. Ale tu wszędzie są trzy pasy. Ruch jest oczywiście zdecydowanie większy, ale jest to jakoś płynniejsze. Tu też się robią korki, ale jest to nadal jakoś tam bardziej płynne, nie? Ten ruch odbywa się dużo, dużo bardziej sprawnie. Ktoś myślał na początku, jak budował, że samochodów będzie przybywać, a nie ubywać, a My przed Euro 2012 bodajże budowaliśmy te autostrady w zastraszającym tempie, no i po prostu któremuś tam politykowi, ekspertowi, specjaliście umknęło, że kraj się rozbudowuje, że gospodarka kwitnie i przydałoby się 3 pasy, a nie 2, nie? Wtedy by problem wyprzedzających się ciężarówek był zniwelowany do minimum. Wiele by można było o tym gadać. Każdy ma swoje argumenty. Ja wiem, że kierowcy osobówek są totalnie wkurzeni, jak się dwie ciężarówki wyprzedzają i trwa to 5-6 minut, no bo tracisz realnie czas, wleczysz się 7 dych. Jeszcze w Polsce absurdalne ceny za przejazd autostradami, to jest następna rzecz. No płacę, no to chciałbym lecieć, tak? No jest, kurczę, jeszcze jest piękna prędkość dopuszczalna na autostradach, 140, droga ucieka, super, nie? No to dwóch cepów zaczyna się... Nie! Jeden koleś zaczyna wyprzedzać cepa, który mu nie zejdzie, bo w tym wszystkim jest jeszcze taki mały problem, ja też o tym powiem, problem władzy, nie? Masz przez kilka minut, sekund, kilkadziesiąt sekund władzę, nie? Władzę taką, że a nie zejdę tych dwóch na godzinę, niech się frajer męczy. Wiem, bo znam tutaj takich ludzi, rozmawiałem wielokrotnie i uwierzcie mi, że najłatwiej jest poznać człowieka, dając mu odrobinę władzy, nie? I możecie się z tego śmiać, możecie to podważać, ja będę się przy tym upierał. Każdy tą władzę pojmuje i reprezentuje we własny sposób. Niektórzy zza kierownicy ciężarówki, niektórzy na bramie wpuszczając cię na firmę, inni w sklepie i tak dalej, i tak dalej, nie? To jest to minimum władzy, które przez chwilę posiadasz i musisz wszystkim udowodnić, że w tym momencie jesteś ważniejszy. To jest porąbany problem i porąbana mentalność. No ale taki jest świat, nie? I nie da się go globalnie zmienić w jednej sekundzie, no ale można go zmieniać tak po troszeczkę, nie? Tak troszkę. Ja się długo zastanawiałem nad tym, żyjąc i próbując coś zmienić szerzej, czy się da. Nie da się, dlatego ja robię swoje, staram się żyć po swojemu. Jeżeli ktoś się zarazi tą energią i nie, mentalnością, sposobem życia, to zajebiście. A jeżeli nie, no to niech cierpi dalej. No, chyba powiedziałem wszystko. Długo wyszło. Jeśli uważacie, że to było wartościowe, udostępnijcie, niech się niesie, może gdzieś dotrze, może komuś to otworzy oczy. Przyświeca mi takie zawsze w głowie powiedzenie. To jest to stare westernowe, kowbojskie powiedzenie, że jak coś robisz, to rób to z klasą.
Więc wy też, siedząc tutaj, zachowujcie się z klasą i postępujcie tak, jak powinni postępować zawodowcy. Bo my spędzamy na tych drogach większość naszego życia i nie chodzi o to, żeby resztę uczyć. Chodzi o to, żeby dawać przykład, jak się zachowywać i zwyczajnie nie być fiutem. No. To szerokiej drogi, dobrego dnia, lepszego jutra i żyjcie pięknie, bo tak należy żyć. Cześć!